<laughs> Najnormalniejsze lobby Valorant, co to jest?
Siemanko, ja jestem Jules Przeklęty w grafice Zaklęty i przypominam wam, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem, a my kontynuujemy serię Clove do Immortala. No to lecimy.
Ten flash nie był najlepszy. One side, one side, safer side. Nice, dead. That should be clear.
He's dead. Double plant.
Oh, to heaven.
Spike down B.
Oh man.
I got the spike.
Oh, one down already, down. One side.
Last player standing. One enemy remaining.
Let's go! Ale siada, Dame!
You made a mess of yourself.
One dead
Buried.
Przy okazji suba trzeba dać, no to poproszę w takim razie.
One enemy remaining.
Okej, on tak... O! La City. Dobra, ja nie pikuję, nie ma co broni tracić.
I'm coming behind him. Yeah, it's coming right
Mogę mieć reza w tej rundzie. To jest dobra, dobra, dobry omen, że tak to ujmę.
Blinded, hold me, hold me.
Dobra, i mam reza.
Uh, eighty on Sage, Heaven. Two Heaven. Omen and Sage. There is one on my body.
City one.
Spike planted.
Last two Heaven.
Drop in a smoke.
One enemy remaining.
Target down.
Nice.
Ale siada, Dame, let's go! Wygraliśmy bonus rundę nawet.
No peeking.
Bo ja tu muszę wejść, mi się wydaje. Jest tutaj?
Like I never left.
No i teraz ja muszę zgarnąć jakiegoś fraga. O! A, Omen with Judge. No i tyle. Dobra, ale chociaż gdzieś tam zbejtowałem, Cypher zginął, moim zdaniem jest ok.
I'm not using shield. And then
Satchel out.
Trzeba wejść. O! Oh, what the...
Last player standing.
O, wow!
Flawless.
To była szybka runda.
Blinded. Reloading. Spike planted.
Była tak głupia, głupi peek.
Drop in a smoke.
O Jezus.
I know exactly where you are.
Aha.
Last player standing.
two on spike. I think, no.
O Boże!
Yeah.
On już defował? Ej, ja nie słyszałem defa w ogóle.
I'm no doctor, but I can patch a bullet hole or two.
I don't know, bro. That was... It's just Valorant, you know?
Let me know if you need here. Drop in a smoke. Enemy spotted A. No peeking.
No mam ulta, mogę wchodzić, mi się wydaje.
Enemy spotted A. Satchel out. Satchel out.
Oh, damn.
Killed him, I killed him, guys.
I can't use that.
One more heaven. Heaven and city.
Ha, ukradłem mu fraga. <laughs> Haha.
Spike planted. Refreshing.
Jett heaven.
O.
Back like I never left.
Two heaven, two heaven.
Aha, on tak. Jezu, ta Jett, ta Jett smurfuje. Jestem pewien, że ta Jett smurfuje. Oh, what? Teraz Cypher tam nie gra? A to nasz cyfrowy, Jezus. Zawsze to ja będę! Zawsze to ja dostanę heada! Spośród grupy wszystkich sojuszników.
forty-two tower, one vent, guys. Together there.
Idziemy razem wszyscy, to ja dostanę heada. Trzeba się skupić.
Cypher there.
No, on one wayem poleci, co? No właśnie.
Sorry.
No i tyle z twojego one waya, stary.
Nice.
My ult is ready. Dropping smokes.
Nie wiem, czy smoki dałem dobrze, bo na ślepaka dawałem. Dobra, dobrze dałem.
Here, catch.
Under heaven?
Back like I never left.
C T, C T, C T.
One enemy remaining.
Last city. On side, back side.
No dwa razy zginął tej Jett. To ty... Chłop robi prawie trzydzieści fragów, gdzie drugi typ ma sześć fragów.
Take back
Niesamowite, jaki tam jest boosting service w tym momencie, nie? Autentycznie trafiłem na boosting service w Valorancie.
Switching sides.
Nie wierzę, że jest inaczej, sorry.
No peeking.
A. No, not A.
No i tyle z twojego boosting serwisu. Dobra, Jett nie żyje, wygraliśmy tę rundę, taka prawda. Żebym nie wykrakał zaraz, nie?
One enemy remaining. Spike down A.
Last main, he didn't cross.
Reloading. Spike spotted A.
Dobra, Cypher pewnie lurkuje, znając życie.
My top.
Pod, pod Sky muszę piknąć. No i tak też zrobiłem i wyszło.
I worked up an appetite on that one.
Let's go! Kocham twoje live, miło mi, dzięki.
Dropping a smoke. Enemy spotted A.
O. O, no i jest Jett z klasikiem w ogóle, no nieźle.
Last player standing.
Dobra, wygraliśmy to, ale chłop ma trzydzieści fragów! <laughs> Jak to zabawnie wygląda!
My ult is ready.
Nice, dude. Go back, go back. Cover you.
Dobra, mam reza w sumie, to jest dobra opcja. Szkoda, że tego overheala sobie nie wziąłem, ale...
I can't use that.
Dobra, idę pomóc Cypherowi, mi się wydaje, bo nie wiadomo, czy Jett tu zaraz gdzieś nie będzie.
Going back water.
Trzeba to klik clearnąć.
Last player standing.
Like I never left!
Ja mnie zabiję drugi raz.
thirty seconds left. Spike planted.
Nawet nie będzie musiał.
Last player standing.
Bo wyczekali tym razem. O, kosę dostał.
A side.
Last player standing.
Ta Jett, nie? Dobra, spoko.
And Yeah.
Jett leci po czterdziestkę, gdzie drugi sojusznik nawet z dychy jeszcze nie wyszedł.
Jump, like you smoke and knife, uh, knife, and then take tower control of the inside. And four on tower, guys. Watch out.
A, myślałem, że coś więcej zrobiłem.
Spike down.
Dobra, Jett nie żyje. Wygraliśmy.
You will not kill me.
Jett żyje, nieważne.
I know exactly.
Jak leciał, ale widzieliście, jak ta Sage leciała? Na stówę ta Jett boostuje tą Sage. Ta Sage leciała, nie sprawdziła żadnej pozycji, po prostu z ultem w ręce leciała, żeby zrezować
In sight. Reloading.
Two spike, two spike.
Spike down A.
tą Jett. Widzieliście to? Dobra, uff, udało się.
That's done. Quick brain.
Jett już nie żyje, by the way. No i tyle. Reza nie mają, biedni, bez reza, oh no.
Drop in a smoke. Here, cat.
I got five.
Spike down B.
What a combo! My ult is ready. Back like I
Co sobie myślałeś, kolego?
I got
never left! Blinded.
Aha, no drugi raz zginę na tym. Nie, jestem genialny. Aha, zostanę... No dobra. Z... Wiadomo, no zagrałem w obvious pozycji, ale miałem nadzieję, że nikt, coś, nikt tego nie sprawdzi.
Spike down.
O mój Boże, wygraliśmy! Nice, nice boosting Jett. G G. No niezły boosting Jett, niezły boosting. Nie wyszło coś. No może jakby zrobił pięćdziesiąt fragów. Może by coś wyszło. Jezus, obrzydliwy ten boosting, nie?
Spike.
Ja pierdzielę, zobaczymy, jakie to rangi były.
Defenders win.
Dobra, sprawdźmy rangi w takim razie. siedemnaście na plus. Tytka gra z Omenem. Z Omenem grała? Miło mówi, że z Omenem grała. Filio. No może, ale się potwierdza, no dwa fragi więcej tylko od Sage. No dobra.
I, I gonna bait you.
Yeah.
Trust me. I gonna bait you, troll the game, I gonna drop, I gonna everything. Nah, nah, I, I dodge. Uh, you two instalockers.
Najnormalniejsze lobby w Val... <laughs> Najnormalniejsze lobby w Valorant, co to jest?
This is my friend. You, you make him angry, you see? Why you instalock, huh, Reyna?
Because.
Because what?
<laughs> Odgłosy natury Valorant. <gasps> Zabrał mi clove! Dobra, to sobie poczekają teraz. Te siedemdziesiąt sekund. <laughs> Haha, byłem szybszy. <laughs> Byłem szybszy.
Your mom.
Powiem tak, kolejne ciekawe lobby Valorant. Nie wiem, o co mu chodzi, ja w poprzednim meczu miałem dwadzieścia fragów. Nie wiem, mam nadzieję, że kiedyś zagram tego rankeda. W sumie cieszę się, że był Dodge, bo to był Breeze. Aha. No i teraz ktoś mi zabierze clove, nie? Uch, dobra.
All the time in the world.
Dobra, jestem najgorszym kontrolerem na tę mapę. Wygramy to. Go, let's go, let's go.
Where are you? Oh. One three. Take hold. Trying to hide. One behind.
O Boże, dobra, muszę jakoś tak beznadziejnie zaplantować. Bo jest kraksa.
Spike planted.
One enemy remaining.
Żadna kraksa, moi drodzy. Żadna kraksa!
Sorry, Snake Lady.
No dobrze, wezmę tego spajka. Gdyby Valve umiało dbać o swoją grę, to może bym zagrał, ale Valve nie umie dbać o swoją grę. Ja się dużo lepiej bawię, grając w Valoranta.
Got the spike. Back like I never left.
Spike down A.
Enemy spotted A. Blocking sight.
Aha. Dobra, ja się nie boję, bo ja mam strasznie takie
I'll find you. Enemy spotted mid.
boi dupy w teamie. Tam chyba rozumiesz, dlaczego to są boi dupy.
Have a kit.
Nie wiem, czemu to są boi dupy.
Refreshing.
Ci ludzie są słabi, ja jestem mocarny.
Bring them down.
One enemy remaining.
No peeking.
Flawless.
O, ona była na sajcie, dobra, nie, moc, moc, potęga tak naprawdę. Dobra, myślę, że to będzie genialny pomysł, bo nikt tutaj nie gra.
Dropping smoke.
Super, mam bardzo dużo informacji, które wykorzystam na swoją korzyść. Nie wykorzystam jej na swojej korzyść.
That's you, pal.
Wykorzystam jednak.
One enemy remaining.
Nie no, cudowny team, cudowny mecz.
Have one of these.
Ale dałem nade'a, co? Niezły flash, bratku, niezły, niezły, ale mógłbyś go trochę szybciej rzucić.
Get back up. Have one of these.
Niepotrzebnie dałem tak szybko tego. Smoki. Wow! Jett nie żyje. Dobra, muszę ją wskrzesić. Wskrzesić? Nie wskrzesić, tylko pomścić.
My ult is ready. Refreshing.
No i pomściłem. One more.
Like I never left.
One enemy remaining.
No nie! Dobra, przeżyłem. No i pomściłem Jett.
Everyone is off.
Aha, no dobrze, idę po tego spajka, przepraszam.
Ugh.
O, wow, wow, nawet nie wiem, skąd mnie zabił.
Spike down B.
Dropping a smoke.
I mi spoko wyszło. O, to już wyszło tragicznie.
Last player standing.
Co to był za spray julesgranie? To nie w twoim stylu. Nie no, może w moim stylu bardziej. O, dostałem asystę. Ej, trafiłem ją! Tak?
No peeking.
Jednego smoka, którego rzucam.
Bring them down.
One enemy remaining.
Skedaddle.
Okej, to był genialny pik z naszej strony. Idę po Spikesona. mister Spikeson!
I got spike planted.
No i może by trzeba było, kurde, zrobić jakąś nową.
My ult is ready.
Kajo jajo! Kajo jajo! Ej, gdzie jest ten Kejo? To tutaj kolega jest. Dobra, nie ryzuje się, nie bez sensu.
Who's next?
Ty gnojku zasrany.
Like I never left. No peeking.
No dobra, zdobyłem asystę i żyję, super. W sumie trochę sraka. Bo Spike umarł.
Welcome to my world.
Spike umarł i nie żyje. O! Hmm.
Here, cat. Cat. Bring them down.
No tak. Tu jest Viper. Trzeba to jakoś zrobić mądrze.
Reloading.
No nie, to nie było mądre. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Nie wiem, puszczanie smoków jako clove na Breeze nie istnieje, ale istnieje na szczęście dobry aim. Wiem, że to się rzadko zdarza, ale ja naprawdę mam dobrego aima w tej grze dzisiaj.
Here, cat.
Nie no, lecimy po Immortala, jak już mówiłem, jo? Jo? Czemu? Ja nie mówię nigdy jo. Czemu ja powiedziałem jo? Nie wiem, tak w Toruniu mówią?
Spike carrier is killed.
Ja nawet z Torunia nie jestem.
Spike down A.
Jestem z drugiego końca Polski. Main. A! Powinien zabić. Poka pokażę wam, jak się troluje rundę. A, nie ma tu nikogo. A clear. O Boże święty!
One enemy remaining.
Dobra, żartowałem. Ale to...
Spike down A.
<laughs> Ej, no prawie wam pokazałem, jak się troluje rundę. Nie mogłem trafić typa, który miał klasika w ręce tylko. Więc prawie wam to pokazałem. Oho. Coś w tunelu. Mam pytanie, tak bardzo chciałeś Karambit Rivera, prawie mnie grasz stary, a co mam właśnie w ręce? A po drugie, jestem osobą, która lubi zmieniać skiny, więc nieważne jak bardzo jakiegoś skina bym chciał, ja i tak jest szansa, że go zmienię. Doors. Bo ja lubię po prostu grać różnymi skinami. Aha.
Like I never left.
To mid. Dobra, próbowałem zrobić jakąś taką akcję, która będzie mega dobrą akcją. Będzie shot na TikToka, no wyszło jak zwykle, nie? O Jezus, coś mi mikrofon prawie spadł.
Last player standing.
I know exactly where.
Ile? Ile pieniędzy? Co ty, Kami dziewięćdziesiąt podłoga? Ile ty wysłałeś złotych? Stary, ty na pewno chciałeś wysłać sześćset, a nie sześć złotych? Na przykład siema Kami dziewięćdziesiąt. Dzięki bardzo za sześćset złotych? Nie, dla ciebie to ja ten mecz muszę wygrać teraz. Nie ma szans, że ja go przegram, nie? Ja pierdzielę, ile pieniędzy? Aż mi się gorąco zrobiło. Boże, dobra, ja chcę wygrać ten mecz. Jak ja mam się skupić na Valorancie teraz? Dobra, rzuciłem najgorsze smoki w grze w sumie.
The spike is here. Who's next?
Dobra, ten Yoru to na mnie jest teraz. You're on me. On A, somewhere?
One enemy remaining.
Nie wiem, czy on się gdzieś nie przetepał w sumie. On się przetepał, aha. To nieźle, bratku, nieźle. Dobra, mamy to! Mamy to! Let's go! Wygraliśmy mecz! Więc słuchaj, Kami dziewięćdziesiąt podłoga, dla ciebie wygrałem. Dzięki jeszcze raz za sześćset, stary, jesteś szalony, nie?
Defenders win. They lost.
Ja pierdzielę, dalej w to nie wierzę.
This is the way of things.
Dobra. Y, jedenaście R R do D trzy.